Zacznę od pytania, co wam dał w ogóle ten mecz na zaledwie tak naprawdę już godziny przed rozpoczęciem turnieju?
Na pewno dużo. Szkoda tylko, że tych meczy na takim poziomie zagraliśmy tak mało, bo tylko tak naprawdę dwa. Myślę, że z każdym meczem, takim meczem właśnie na takiej szybkości pozwoliłoby to nam wiedzieć, czego tak naprawdę oczekiwać od takich topowych drużyn. I jak dzisiaj też widzieliśmy, ten mecz był dużo lepszy już niż ten ze Słowacją, chociaż myślę, że ze Słowacją i tak te tempo było troszeczkę szybsze. No ale co, myślę, że dzisiaj wypadliśmy dosyć dobrze, przez czterdzieści minut prawie nie dostaliśmy gola. Też te sytuacje były, strzałów było dużo. Szkoda, szkoda. No myślę, że jakbyśmy pierwszego gola strzelili, to, to mógłby się to inaczej ten mecz potoczyć.
Na pewno styl gry różni się trochę od tych rywali, z którymi zagracie w Ostrawie, ale czy myślisz, że potencjał Duńczyków jest zbliżony na przykład do Kazachów, może Francuzów?
Oglądam też mecze sparingowe innych naszych partnerów z grupy i widziałem, jak grają czy Niemcy, czy Francuzi. Ta forma tych drużyn nie jest aż tak wysoka. Bardziej zaskakują właśnie Francuzi, bo dość duże wyzwanie postawili się Niemcom i mi się wydaje, że właśnie w takich meczach będziemy przy dużej dyscyplinie mogli oczekiwać jakiejś sensacji, jakichś punktów.
Jak podsumujesz ten okres przygotowawczy? Nad czym trenowaliście? Jak, jak on w ogóle wyglądał?
Bardzo długi, żmudny, bardzo ciężka praca, hektolitry potu, potu wylane, ale myślę, że to zaprocentuje. Ostatnio już zeszliśmy trochę z tego obciążenia, przychodzi w trochę więcej świeżości, czuć to i widać na lodzie, także myślę, że, że będziemy bardzo dobrze przygotowani do tego turnieju pod względem kondycyjnym.
Ten bilans zwycięstw jest jednak niekorzystny dla reprezentacji Polski, więc czy to może nas jakoś napawać takim pesymizmem, jeśli chodzi o grę waszą na mistrzostwach?
Nie, mi się wydaje, że w tych meczach wynik był ostatnią taką sprawą, na którą patrzyliśmy. Bardziej cieszyły te założenia trenera, które mieliśmy wykonywać, czyli gra właśnie wyjścia przez bandy. Tak się gra na najwyższym poziomie, tam nie ma czasu, tam nie ma jakiegoś tam możliwości grania sobie z kija na kij we własnej tercji. Dzisiaj to, to było właśnie widzieć i myślę, że, że zmierzamy w dobrym kierunku.
Myślę, że jesteście już gotowi na sto procent?
Będziemy na sto procent gotowi przed meczem z Łotwą.
To jeszcze na koniec zapytam, czy wiadomo, my już za kilkanaście minut dowiemy się, kto pojedzie do Ostrawy. Czy wy wiecie już wcześniej? Wiedzieliście?
Nic nie wiemy.